Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, no i zaczynamy zabawę. Wbijajcie też na G dwa, gdzie macie mega kozackie promki, link oczywiście znajdziecie w opisie. Ostatnio na streamach bardzo dużo pogrywam sobie w Ligę Legend, jak i również w Counter-Strike'a. W Lidze Legend te ostatnie mecze, no, przestały nam oddawać, że tak powiem, i straciliśmy bardzo dużo punktów. Z Golda trójki serii do dwójki e, poleciałem ludzie prawie że do Silvera, więc zrobiłem sobie małą przerwę od Ligi Legend i przenieśliśmy się na Counter-Strike'a i na Faceity. I dzisiaj głównie skupimy się właśnie na C S-ie i o tym, co tam się aktualnie dzieje. Jeżeli chcecie więcej ciekawostek właśnie z tego typu gierek, to dajcie znać w komentarzach oczywiście e, i ja spróbuję coś dla was ciekawego tutaj przygotować. Jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, cały czas pniemy się w górę. Gram głównie Faceity i moja ranga e, wzrasta, aktualnie jestem prawie że na szóstym poziomie. I powoli powracam do formy mutanta. Moja szczytowa forma w Counter-Strike'u to był dziewiąty poziom na Faceicie. No i oczywiście global na wszystkich trybach turniejowych. Teraz matchmakingu w ogóle nie gram, bo jest strasznie duża fala e, cheaterów, więc głównie się skupiam na Faceicie. No i mam nadzieję, że tą rangę uda mi się w najbliższym czasie odbić. Co do Counter-Strike'a można powiedzieć, że jest to popularna produkcja, którą znają gracze z niemal całego świata. Letify, czyli serwis zajmujący się tworzeniem analiz i statystyk, postanowił sprawdzić, ile osób na milion mieszkańców poszczególnych krajów to gracze C S G O. Aktualnie na ekranie możecie zobaczyć wyniki badań przeprowadzonych przez serwis. Wynika z nich, że najwięcej graczy C S G O na milion mieszkańców danego kraju e, ma Dania, ponieważ blisko osiemdziesiąt tysięcy. Zaraz za nią plasuje się Estonia oraz Finlandia. E, Polska możemy zauważyć, że jest na dziewiątym miejscu i na milion osób zamieszkujących nasz kraj aż prawie trzydzieści osiem tysięcy gra w Counter-Strike'a. Jeżeli chodzi o popularność Counter-Strike'a w Polsce, wynik jest naprawdę całkiem niezły. Wczoraj byliśmy świadkami meczu Emeritos Banditos w S A Intermediate, gdzie po serii trzech wygranych z rzędu e, przegrali wczoraj swoje spotkanie przeciwko fińskiej drużynie. Mecz był naprawdę mega wyrównany, chłopaki walczyli do końca. E, z wyniku sześć dwanaście wyrównali mecz na czternaście czternaście. Niestety w dogrywce przeciwnicy okazali się być lepsi, no i mecz zakończył się ostatecznie wynikiem dziewiętnaście siedemnaście dla ekipy Frosty. Kolejne spotkanie Emeritos Banditos odbędzie się w środę za tydzień, czyli dziewiętnastego maja. Wówczas ekipa z Polski zmierzy się z teamem Kuruma, który wywodzi się z Francji. Jeżeli chodzi o ciekawostki związane z Counter-Strike'iem, to również mamy tutaj coś o tematyce skinu. Jeden z członków społeczności Counter-Strike'a, używający nazwy OnePixel, obserwuje najdroższe skiny z gry na świecie i sprawdza, jak wygląda ich obrót. Tym razem padła rekordowa kwota za M cztery A cztery Owl, ponieważ nowy nabywca musiał zapłacić sto, ponad sto dwadzieścia dwa tysiące e, dolarów. W przeliczeniu na polskie złotówki jest to około czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Za taką sumę można by było kupić sobie już naprawdę całkiem fajne mieszkanko. Warto przypomnieć również, że za identycznego M cztery A cztery Owla z tymi samymi naklejkami zapłacono niecały rok temu raptem trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Teraz został on sprzedany za e, czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy, więc naprawdę skórki e, mega rosną na wartości.
I powiem wam, że to może być całkiem niezła inwestycja. Więc jeżeli macie jakieś ciekawe skinki, to trzymajcie je w ekwipunku, a my przenosimy się powoli na Wingmana i zobaczymy, jak forma nam dzisiaj dopisze w Counter-Strike'u i zobaczymy, jaką rangę nam przywróci po tej naszej dłuższej nieobecności. No i dobra, jesteśmy już w meczyku, mamy tutaj pistoletówkę, jesteśmy na Wingmanie, mam nadzieję, że forma nam dopisze, jesteśmy na mapie The Lake, e, gramy tutaj oczywiście z randomikiem, jak wygramy, to nam da rangę, jak nie wygramy, to niestety tej rangi jeszcze dzisiaj e, nie poznamy. No i dobra, pistoletówka ludzie, pistoletówka, więc pasuje tutaj rozdać z dwa headshoty i byłoby ok, nie? Nigdy nie wiadomo, czy nie trafimy też jakichś cheaterów, bo gramy oczywiście na trybie niezaufanym, jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, dlatego że nie da się tej gry bez tego Untrusteda przechwytywać. Jeżeli chodzi o Faceity, to działa to z Faceitowym antycheatem, więc tam tych cheaterów nie mamy, a tutaj możemy na nich cały czas trafić. Dobra, dwóch na jednego, jednego heada uda nam się em, strzelać teoretycznie temu lepszemu graczowi, z którym miałem przedtem problemy. No i dobra, gdzie jest ostatni przeciwnik? Gramy razem, nie? Żeby nas tutaj nie wyklikał jakoś dziwnie e, w plecy. Więc na spokojnie, jest tutaj, dobra, pyk. Oznaczyłem mu. Dobra, lekko bity, lekko bity, piętnaście mniej, e, ale niestety zginęliśmy. Ma oznaczonego przeciwnika mój sojusznik, e, więc Nikito, to jest twój czas teraz, ziomeczku. Miałeś oznaczonego, wiesz mniej więcej, gdzie on się znajduje, czy da radę? Dobra, jest jeden strzał, poleciała seryjka, nietrafiona. Mógł te plecy e, pocisnąć tutaj, dobra, bomba, prób próbuje przeciwnik tutaj plantować bombę, no i jest hedzik, dobra ludzie, pierwsza runda za nami, e, pierwsza runda wygrana, więc wynik jest już na plus, możemy zagrać pełną broń w przeciwieństwie do przeciwników. E, czy M K gramy? Nie chcę grać M-ki, e, bo nie będę miał na kewa, no ale dobra, ryzykujemy Famasa, ryzykujemy Famasa, chociaż Famasa ostatnio mi się strasznie źle strzela e, w tym C S-ie, to może teraz ten Famasik odda. Dobra, wyskakujemy tutaj na skałkę, tam czysto. Dobra, jest jeden gość, przebieg już nam ma Digla. Z Digla możemy dostać tak zwanego Lucky Puncha, którego często tutaj przeciwnicy e, strzelają w ostatnim czasie. O, tutaj w oknie widziałem go. Dobra. Więc spokojnie, spokojnie, byleby się nie złapać na tego Lucky Puncha. Dobra, jeden leży. Drugi jest w budynku. Drugi ziomek jest w budynku, bo go e, widziałem, jak tam wystaje delikatnie. O, okej, na górze był. Ja na tym lejku ludzie też grać nie umiem za bardzo. Nie wiem, gdzie tutaj można wychodzić, gdzie się można chować. No ale mamy ludzie, po jednym fragu podzieliliśmy się e, i rundę kolejną zwyciężoną, wynik dwa zero dla nas. Ciekawe, jaka ranga mi skoczy, nie? E, jak ranga mi spadła, e, jeżeli chodzi o te wingmany, to byłem chyba w globalu. E, tak mi się wydaje, bo ja tutaj mam w tym C S-ie tak, że wbijam rangę, później tych matchmakingów w ogóle nie gram e, i ranga mi spada i tak cały czas e, się bawię, nie? Bo głównie się na Faceitach skupiam niż na e, tych matchmakingach. I tak to wygląda, ludzie. Więc fajnie by było, e, thank you. Fajnie by było, moi drodzy, właśnie tutaj te rangi jakoś utrzymać, więc mamy tutaj Ace'ika, dwa fragi strzelone, e, trzy do zera wygrywamy tutaj z nimi. Na rozgrzewce byli całkiem mocni, ale jak widzicie, e, w rundach takich w gierce to już im to średnio wychodzi. trzy do zera mamy wynik tutaj na plus, więc lecimy dalej z przeciwnikami. O, niezłe palaki poleciały.
Więc tutaj no... Ouu, i dostaliśmy heada z Gaila, dosyć niezłego tutaj od dołu, więc e, mój, przeci-, mój sojusznik ma tutaj mało punktów zdrowia i może mieć zaraz problem. E, on jest pod nim. No i niestety ludzie, pojedynek przegrany, mamy trzy do jednego, e, pierwsza runda stracona. Wydaje mi się, że tutaj pod Terą może być e, łatwiej, chociaż zobaczymy zaraz. Dobra, bierzemy emeczkę, e, kaska nam się zgadza, to i się gra chyba do dziesięciu rund. E, do końca już nie pamiętam, jak wyglądają te e, wyniki tutaj na tych e, wingmanach. No i lecimy, lecimy z kolejnym meczykiem. Mega by mi się przydał drugi kompik właśnie, jeżeli chodzi o e, nagrywanie C S G, bo wtedy można tego e, Untrusted Moda włączyć i dużo lepiej to się nagrywa, jest mniejsza szansa na trafienie cheaterów, nie? A tak to się musimy z nimi cały czas męczyć. Jezu, co on tam robi? Co ten koleś tam robi? Nie mam pojęcia. Dobra, leży. Też tutaj mam inny tick rate troszkę, więc e, trzeba będzie na to zwrócić uwagę, bo tutaj mam tick rate sześćdziesiąt cztery, a na tym, na Faceicie mamy sto dwadzieścia osiem i te kule troszkę inaczej e, latają, nie?
Be careful.
Okej, okej. Tutaj gdzieś mamy ziomeczkę na blisko. Dobra, leży. Więc dalej się podzieliliśmy fragami e, i udało nam się wygrać kolejną rundę. Już ziomeczki piszą W T F, co tam się dzieje? E, możliwe, że nas podejrzewają o jakiś cheating, ale my gramy ludzie w stu procentach czyściutko. E, I wydaje, wydaje mi się, że oni też e, grają chyba w miarę e, czysto, więc wydaje mi się, że w końcu trafiliśmy jeden z nielicznych, ale normalnych meczy w Counter-Strike'u. No i dostaliśmy teraz A W P, dosyć piękny strzał, ładnie tutaj był gość nas wcelowany z tych kamyczków. E, popatrzmy na ich profile, popatrzmy na ich profile, jak oni tam e, godzinowo stoją. Ten ziomek ma e, osiemset godzin w C S, ten Omikron, drugi Mati ma e, tutaj, moi drodzy, nie ma nic, jest e, ukryty, jeżeli chodzi o e, ranking, więc go sobie nie obczaimy. No i dobra, jest podobno toksycznym graczem, tam piszą mu e, na profilu w komentarzach, więc no, różnie to bywa. Okej, dostał tutaj heada ze snajperki, również e, nie przymierzył przeciwnika. No i dobra, nic się nie stało, ludzie. cztery dwa to i tak jest dobry wynik, jeżeli chodzi o nas e, na tym lejku. No ja wingmanów nie grałem bardzo dawno. Jeżeli chodzi o te mapy, to też ich za bardzo nie kojarzę. Jakbym miał grać jakiegoś Overpassa, jakbym miał grać jakiegoś Traina, e, Cobblestone'a, Dusta, dałbym radę, nie? Ale Lake to nie jest mapa, która należy do tych moich ulubionych, nie? Że jakby, znaczy, nie jest to zła mapa, tylko jej nie znam po prostu. Nie znam tej mapy. Okej, mamy tutaj jednego przeciwnika. Jest hedzik szybki strzelony. E, czekamy na drugiego jeszcze. Może być to A W P. Więc gramy tutaj w miarę bezpiecznie. Dobra, tutaj nic nie widzę, tutaj też nic nie widzę. Wyjdźmy na balkon. Gramy cały czas w przewadze. dwa do jednego teraz mamy. Więc bezpiecznie. Coś słyszę. Z tej strony na rzece coś słyszałem. Jest gość. Okej, obity mocno, low H P. Eee, ma trzydzieści H P tam na koncie, więc no spokojnie, spokojnie ziomeczku, powinieneś go e, tutaj wyklikać. trzydzieści H P na koncie, e, dobry strzał z A W P, no troszkę zmisowane te moje full auto było, delikatnie nietrafione, no ale mam nadzieję, że tutaj Nikito da radę e, sobie z nimi poradzić. Okej, jest smoke, ludzie, będzie plancik pewnie zaraz smoke'u.
Jest delikatne podejście, no i mamy go. Mamy tutaj przeciwnika gdzieś w tym smoku, on jest dosyć mocno obity, nie? trzydzieści H P tylko na jego koncie e, i mniej więcej mamy tej wizję na niego. I co to teraz będzie? Okej, masz go, dobra, nice, piękny strzał z tego digla, e, ładny fliczek i piąta runda idzie na nasze konto. Przeciwnicy zarzucają nam tutaj już, że e, cheatujemy, więc no nieźle się zaczyna. Okej, kolejna runda przed nami, jest to ostatnia runda po tej stronie, więc idziemy dalej w Famasa, bo pieniążków na naszym koncie, jak mogliście zauważyć, e, za dużo nie było. No i dobra, lecimy na domek, bo z Famasa na daleko się e, strzelać z nimi nie chcę. Ja też troszkę mniej słyszę, mam nasłuch włączony i sam siebie słyszę, jak e, nagrywam przez mikrofon, nie? Więc troszkę ciężej jest tutaj w łapie przeciwników, ale jednego mamy już ubitego, drugi ubity za W P e, i pierwsza strona, ludzie, za nami. sześć dwa wynik dla nas, więc e, mamy tutaj naprawdę wynik, że tak powiem, potężny. No i jeden gracz już wyszedł w ogóle, e, więc ten wingman wydaje mi się, że będzie taki troszkę pepegowy, nie? Dwóch na jednego to wydaje mi się, że tutaj na pistoletach możemy ich pocisnąć, no i mamy przerwę techniczną. No i powiem wam, że przeciwnik nie wrócił. Mamy tutaj chyba jakiś rage quit albo baby rage, jak to się mówi. E, w ostatnim czasie mamy dwóch na jednego w tym pojedynku, więc wydaje mi się, że e, zaraz ten meczek szybko skończymy i zobaczymy, jaka ranga nam tutaj e, wskoczy. Na razie go tutaj nie widzę, gdzieś przy samochodzie może być. Okej, mamy e, przeciwnika, dostał delikatnie już. E, już lekko bity, ale jeszcze fraga tutaj nie mamy na nim. Uciekł nam do tego garażyku. Gdzie on może być? Na górę ucieka, dobra. E, więc biegniemy za nim na pełnym speedzie. Pyk, pyk, pyk i mamy ubitego. Mogłem ryzykować tej kostkę, ale udało mi się go e, złapać z drugiej strony. Miał U S P K ze ściągniętym tłumikiem. Dziwne zagranie. Ja tego tłumika nigdy nie ściągam. Wiem, że tak niektórzy grają pod e, U S P K bez tłumika. Ja tego tłumika nigdy nie ściągam, bo gdzieś nie lubię grać tym U S P e, bez tłumika. Dobra, dwa siedem, dwa siedem wynik jest naprawdę mocno po naszej stronie. Więc e, robimy szybki podjazd. Wow, nade flashyk. Ładny podjazd dosyć e, od przeciwnika. Tam chyba był na domku, ale nie jestem pewny. Dobra, jest strzał na balkonie jednak, dobra. Mamy go, mamy go, musi tutaj hedzik wejść zaraz. No i jest frag, jednak jest frag od mojego e, teammate'a. No i mamy, ludzie, chyba ostateczną rundę tutaj. Match point będzie teraz. Jest punkt meczowy, dokładnie punkt meczowy na dziewiąty E, punkcik teraz e, walczymy, no i będzie, ludzie, ranga. Matchpoincik, szybki dojazd, bierzemy tutaj zaczepniaka, rzucamy do przodu. On też ładnie tymi granatami zagrał w poprzedniej rundzie. Powiem wam, że te granaty były całkiem e, niezłe. Tutaj go nie widzę, tutaj go nie widzę. O, jest po drugiej stronie, dobra, już go widzia-, widziałem. Pyk, szybki dojazd, mamy heada strzelonego, no i meczyk wygrany. Good game, my friend. E, meczyk wygrany, banik tutaj poleciał dla e, przeciwnika, który opuścił mecz. No i zobaczymy, jaką rangę dostaniemy po tym powrocie. Chciałbym tutaj co najmniej mieć jakiegoś lema, nie? E, więc zobaczymy. No i dokładnie, mistrzowski legendarny orzeł, sześćdziesiąt cztery mecze skrzydłowe wygrane. No i tych skrzydłowych będzie troszkę na tym kanale, więc tak to się, moi drodzy, aktualnie e, prezentuje. Więc to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał e, związany właśnie z Counter Strike'iem. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to dajcie znać oczywiście w komentarzach. Ja dla was jakieś różne ciekawostki przygotuję, więc mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie macie rangi na Faceicie oraz na matchmakingach. Piszcie śmiało w komentarzach, no i życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!